Nowa seria Xiaomi 15T właśnie zadebiutowała. W moich rękach jest już Xiaomi 15T Pro, którego wyróżnia potrójny system kamer Leica z teleobiektywem razy 5. Do tego możemy nagrać w nim filmy w 4K w 120 klatkach na sekundę. Ale to nie wszystko. Xiaomi dorzuciło nową łączność Astral Communication, która pozwala rozmawiać nawet bez sieci do 1,9 km zasięgu. Na froncie znajdziemy ekran AMOLED 6,83 cala z jasnością do 3200 nitów i odświeżaniem 144 Hz. A pod maską procesor MediaTek Dimensity 9400 Plus, 12 GB pamięci RAM i do 1 TB pamięci na pliki i baterię 5500 mAh z ładowaniem przewodowym 90 W i bezprzewodowym 50 W. Na tyle umieszczono włókno szklane w trzech kolorach do wyboru: czarny, srebrny, coś albo szary, jak kto woli, oraz Mocha Gold, czyli coś ala złoty. Na pokładzie zadebiutuje również Xiaomi HyperOS 3, a w kwestii łączności to mamy tutaj Wi-Fi 7, obsługę sieci 5G, GPS, NFC i Bluetooth 6, a i jest też eSIM. Pytanie tylko, czy to będzie najlepszy smartfon w swojej kategorii cenowej? Najdroższy wariant możemy zakupić za 3999 zł. W okresie promocji Xiaomi dorzuca do niego Xiaomi Electronic Scooter Elite. I jak kupujecie?